Czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Jeszcze raz serdecznie, serdecznie witamy Państwa. Bardzo, bardzo gorąco. Troszeczkę jak gdyby, wiesz, sopranu dołożyć, tak, żeby on był bardziej czuły, takiego gainów czy coś tam. Na tym moim mikrofonie, tylko na mikrofonie moim. Drodzy Państwo, będziemy... O, ja, super, teraz jest idealnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Szanowni Państwo, szanowni goście, kochana publiczności z Wieruszowa, najmocniej przepraszamy w imieniu organizatorów wszystkie dziewczyny i kobiety, które są na tym naszym koncercie, za to, że mężczyźni was jeszcze nie proszą do tańca. Ale drogie panie, proszę się naprawdę nie dziwić, albowiem udowodniono naukowo, że mężczyzna Polak wtedy, kiedy jest widno, nie potrafi tańczyć. Za jakąś małą godzinkę zobaczycie wołami, stąd się ich nie wyciągnie. No na razie będzie się tak rozglądał. Czy ma wypić, czy zatańczyć? Bidulek nie wie. Dlatego zabawy taneczne zawsze się zaczynały o godzinie 10 wieczorem, bo się już ściemniły i chłopaki mieli tę odwagę w sobie, żeby wejść na salę. Drogie panie, dla was śpiewamy tę piosenkę. Gdy blady świt we mgle porannej świeci, cygańska pieśń jak tak po niebie leci, a pośród drzew miłości śpiew rozpala w żyłach moich krew.
Ach ty cyganko, zielone oczy twe, słodkie jasy, zabrałaś serce me. Ach ty cyganko, na zmysłach moich grasz, skąd ty zielone oczy masz. Ach ty cyganko, zielone oczy twe, słodkie jasy, zabrałaś serce me. Ach ty cyganko, na zmysłach moich grasz, skąd ty zielone oczy masz.
Szanowni Państwo, nie liczcie na to, że się ściemni. Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy.
I ja i ty, i niebo rozpalone, i ja i ty, i czyny te szalone. Jak dobrze nam z tym sam na sam, co wiedzie nas do szczęścia bram.
Ach ty cyganko, zielone oczy twe, słodki jazy, zabrałaś serce me, ach ty cyganko, na zmysłach moich grasz, skąd ty zielone oczy masz? Ach ty cyganko, zielone oczy twe, słodki jazy, zabrałaś serce me, ach ty cyganko.